Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, Carmen. Życie na Filipinach, Danika ze mną. Cześć. Jedziemy na spotkanie, na to seminarium, żeby Olivera ochrzcić. Zostało nam 7 minut. <laughs> Chyba się spóźnimy, no nic. Nie wiem, co będziemy dzisiaj robić, powiem szczerze. Deszcz pada, taka pogoda sobie. Zobaczymy, ile to będzie trwało, jak się uda. To byśmy jeszcze dziś wyskoczyli po tym seminarium, także już nie będę przeciągał, bo nie chcę się spóźnić za dużo. <laughs> Na razie trzymajcie się, hej. Bezbożniki my jesteśmy, powiem wam, zamiast przyjść do kościoła w niedzielę. Już dawno nie byłem w kościele. Może za tydzień byśmy przyszli. Naprawdę, tyle czasu mnie nie było. Ale byłem już kilka razy, zdarzyło mi się być w filipińskim kościele. Znaczy w kościele na Filipinach, o, katolickim. Także gdzieś tu jest to nasze spotkanie. Mario, nie denerwuj się. Jesteś przy kościele. <laughs> Powiem wam, że ja z nimi po prostu zgłupieję, z tymi ludźmi tutaj. Przyszliśmy na spotkanie. Ile? Dwa? How many times we asked them? Two times? Three times. Trzy razy pytaliśmy się, kiedy się zaczyna, o której godzinie, w jaki dzień, żeby przyjść i zacząć to seminarium. A oni nam mówią teraz, że sorry, ale w tym miesiącu nie ma. Żebyśmy w październiku przyszli. Nie wiem, wiecie co, bo to jest te wymagania, że to jest seminarium, to jest tylko tutaj w... Znaczy każdy barangaj, każde miasto ma inaczej. Siostra Daniki powiedziała, że na Panglao w ogóle nie potrzeba na żadne seminarium chodzić, żebyśmy tam przyjechali, więc nie wiem, czy po prostu tam nie zrobimy pod koniec tego miesiąca i będziemy na jakieś spotkania chodzić.
Jak oni sami nie wiedzą, kiedy te spotkania są. Wiecie co, ale nigdy nie byłem tu w kościele, więc tak sobie pomyślałem, że wejdę i zobaczę. Na pewno są osoby, które chciałyby zobaczyć, jak wygląda kościółek na Filipinach. Wow. Spore miejsce. Piękne. Huh? What they have? Huh? Nie wiem. A, może muszelki. Małże. Przyszliśmy na chwilę na market, Danika musi kupić jakieś klapki dla siebie, nie? Zdarła już zelówki chyba od tego szurania. Boże, słuchajcie, to jest 1,50 m wysokości. Hi, morning. Okay, oh, here we go. Jeszcze na chwilę do swojego sklepu. Już długo tu nie byłem. O. Hi. How are you? Wróciliśmy już do domku. No co, kurczaczku? No powiedz coś, rybeńko. Ząbków szukasz? Ząbku? Tak. Znalazłeś ząbka? Jaki ty jesteś słodki. Jak tatuś. <laughs> Rodzina przyszła. Siostra Doniki. Pogoda deszczowa, więc chyba zostaniemy w domu. Tak, rybka? Mordyńko moja. O Jezu. Tak jesteś słodki, żebym cię zjadł. No. <laughs> Pończuszek tatusiny, tak? O. Teraz patrzę, że dostaliśmy ostrzeżenie, że pogoda będzie zła. Także chyba dobrze, że nie wyjechaliśmy. O. Ale pogoda. You okay, baby? Ha. No, idziemy. Idziemy, proszę pana. No. Dawaj do przodu. Tak. O Jezu. No.
Tak? No, no dawaj, Oli. Działasz, działasz. Okej. On chce wam coś powiedzieć. Tak, Oli? O, super. Proszę bardzo. Kto tutaj stoi? Vanessa, gwiazdeczka, ha? Pokażę wam coś, co wczoraj jest? A, kids playing. Wczoraj? Wczoraj, albo przedwczoraj, ale chyba wczoraj robiłem coś. Już pokazuję. Tyryry. Smalec z cebulką. Super. Już Danika próbowała. Danika lubi. Mama nie próbowała, ale siostra próbowała. Mówiła, że jest obrzydliwe. Disgusting, powiedziała. Oni nie znają się. Dzisiaj rano nie mieliśmy wody. Filtry się zapchały. No i musiałem... Ten filtr tu był ok, ale te filtry tu... Tu mam, słuchajcie, dwa filtry tylko w sumie. Wyciągnąłem dwa, żeby ciśnienie zwiększyć trochę. Żeby ten przepływ wody był lepszy i jeden się zabrudził bardzo, ale to tak bardzo. Teraz to nie widać, bo już on jest oczyszczony, bo myślałem, że może go można oczyścić, ale to było tak ze 3 mm takiej mazi. Ale ten ostatni filtr, bo dwa są, mówiłem, tak? Już był w miarę ok, więc wszystko się zatrzymało tu na tym pierwszym. Muszę zamówić filtr. Bandon będzie świnki karmił. Tu sąsiadów się urodziło dziecko. Wczoraj. Pepa, a co ty tu robisz? Czekasz na jedzonko, ha? Powiem wam, że ta Pepa to wielka. Boże. A tu małe. Już nie takie małe. Już mają 2 miesiące. 6 września przyjeżdża rodzina Daniki z Panglao. Dlatego, że są urodziny Daniki taty. Na Filipinach jest tak, że jak ktoś umrze, to co roku w dzień urodzin normalnie są urodziny. Spotykają się wszyscy. Ups.
Mango, mango, mango.
No tak jak normalnie się spotykali przed śmiercią.
Sa telescope.
Nie jest obchodzony dzień, w którym osoba zmarła, tylko urodziny. Ciekawe też. Ja kiedyś, nie wiem, czy wam mówiłem, ale była taka sytuacja, żeśmy byli z Daniką w Dumaguete w resorcie i tam wychodzę z tego na basen wychodzę i tam patrzę, impreza na całego na tym basenie i pytam się, co to za okazja. Oni mówią, że urodziny, że birthday boy. Ja mówię, no to gdzie jest, mówię, ten solenizant, bo chciałem mu życzenia złożyć, nie? A oni mówią, że umarł jakiś czas temu. I ja takie oczy i dopiero wtedy Daniki się dopytałem, o co chodzi. Z tym mi wytłumaczyła. No. Także przyjeżdża rodzina, a ja tylko chwilę spędzę tego dnia i out, nie będzie mnie tu. Ja potrzebuję spokoju. No, niestety nie, ale nie jestem w stanie tego przetrawić już. Już ja raz, pamiętacie, jak tą studnię kopali tu? Rodzina się zjechała, ile to trwało? Tydzień czasu? Już po prostu nie mogłem. Nie mogłem, za dużo ludzi jest. Po prostu to nie jest dla mnie. Ja lubię spokój, ciszę. I po prostu na ten czas, kiedy oni tu przyjadą, a to będą chyba ze 2-3 dni, ja wybywam. Mówię, spędzę do południa czas, tak żeby też obejść ten dzień, to święto, a potem uciekam. Danika zostaje, dlatego że musi zostać.
Yummy bear.
Here we go, Vanessa. Czekoladki, wafelki.